All on the floor, smack that, give me some more, smack that, till you get so, smack that, oh, smack that.
Robić. Musimy zrobić... Daj całego kobla, jakiego masz.
Ale nie, no. A, o to ci chodzi, masz jeszcze tu, tu, tu.
Nie, po co mi drewno dajesz? Nie!
A no fakt, przecież samobójstwo nie można robić.
Nie popełniamy samobójstwa, nie wolno.
A no fakt.
Chodzi mi o to, że chcę... <gasps> Nie, nie, szybko! Co jest?
Fuck to.
Nie, dednę, dednę! Pół serduszka! Ej, dobra, przygotuj TPA, bo TP, bo ja
Uff, spokojnie, mam twoje itemki.
będę... Jaki fail, nie mogę się zresponsować.
Dobra, włącz game moda. <laughs> Nie no, ja mam pół serduszka. Kurde, to trzeba tutaj uważać, to nas chce zabić.
Tak, chcę nas zamordować normalnie.
To normalnie to się nazywa wściekła.
Kuku!
Okej, jesteś pod koblem. Co zrobię screenshota? PCR!
Ej, ci.
Wow,
Dobra, dajesz mi moje te.
itemki. Tyk, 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 tyk,
Dobra, rzucaj, a ja muszę szybko wejść jeszcze raz, bo byłeś u mnie w dircie.
tyk, tyk,
Szybko. Może oddal się, bo będzie z powrotem do ciebie lecieć.
tyk. I już. No kurde. Ale tylko kopać kobla.
Dziękuję. Tak, to jest twoja praca. Kopaj, kopaj kobla, kopaj!
<laughs> Kiedy mamy zamiar iść na nową wyspę?
A no tak, bo jest nowa wyspa.
To czekaj, może w następnym odcinku.
No możemy. I tak, jednak następnego odcinku nie oglądaliśmy, znaczy nie nagrywaliśmy od razu po tym pierwszym, ponieważ musiałem schodzić z komputera.
A ja byłem głodny.
Ale
I poszłem po pizzę, albo
poszedłem. Jo, wiesz, jak mnie to wkurza, sorki.
poszedłem
Wkurza mnie to, jak ludzie mówią, na przykład chłopak mówi poszłem.
po prostu po kebaba. Polazłem.
Polaliłem.
Polazłem po kebaba!
Płakie było. Nie, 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 nie. Znowu mnie zmiażdży. Kopaj, chłopie, kopaj. Dużo masz
Ja mam już 0. Ci rzuciłem.
rozwalonych? Masz. Połącz sobie z moim.
<laughs> Sporo, nie?
To czekaj, znajdź mi jak to 6 staków. Nie. 6. Dupa, już się zaplątałem i zapomniałem, co miałem powiedzieć.
Tak, bo ty nie umiesz gadać. Wow, jakie bugi.
Wiem, właśnie też dostałem baga.
Takie jakieś światełka pod naszą wyspą.
To?
End! <laughs>
Gdzie? Gdzie ja pierwszy wskoczę? Ciekawe, gdzie Skyblock się kończy.
ABDP. Nakopałeś mi tego kobla?
O, zapomniałem o nim.
No i widzisz.
O, cholera.
O cholero, cholero.
O czymś zapomniałem.
O czym?
I zero. To teraz zbieram jak to? Kobla na ścieżkę.
Daj mi 3 kobla.
O, tu musisz se synku zbierać.
Dobra, mam.
Tem. Młoda babcia.
Co ja chciałem?
Lubi kiełbaski.
Aha. Nie kop na chwilę.
O, poczekaj. Dobra, mamy 7. To już powoli zacznę kopać do... To znaczy dostawać...
Ej, chodź tutaj do mnie. Stań pode mną, stań pode mną. Tam, wiesz, na tej platformie. Stań pode mną.
To gdzie ty jesteś? Się tak spytam.
Ładnie pode mną.
Gdzieś tu jest.
Możesz przestać na shifcie chodzić, bo ja chcę zobaczyć twój nick i stań pode mną. Okej, stój, nie ruszaj się.
A co stoi na lawie? Czy co?
Nie, dobra. Idź sobie. Możesz iść. Jest.
O Jezu, aż tak mnie nie lubisz. No to... Ile jeszcze będziemy nagrywać to? Ile już nagrywamy, jak myślisz?
Ja nie mam pojęcia.
Nie wiesz.
Weź na chwilę, czekaj. Słyszę siebie u ciebie znowu.
Tak?
Mhm.
Mam nadzieję, że nic się to nie stanie z twoim filmem.
Nie, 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 nic się nie stanie. Przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, teraz można kopać kobla i będzie spadał wszędzie.
Jak wszędzie.
Nie wiem. <clears throat>
A, tam w dół będzie spadał.
Ale tutaj jest taki blok i spada. A co ty masz? Słuchawki czy...
Słuchawy. Ale mam takie głupie
To czemu... Mhm. To czemu ja siebie słyszę u ciebie?
echo.
Co to był? Ja myślałem, że to szkielet jakiś. A to ty z trofem.
Gdzie? O, turnia, już myślałem, że nie wiem, ktoś mnie pobije.
Pedofil.
<laughs>
No, ale my mamy kurde...
Temat o pedofilach. Ja, dobra, musimy to zaprzestać.
O, ale ci głos zmieniło.
Co?
Taki jakby taki robota.
Dobra. Tyn, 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 a ja ma robot.
To idź powiększaj drogę.
Drogę.
Skończymy odcinek, jak będziemy już temo.
Teraz skończymy odcinek?
No jak będziemy już temo. Wiesz.
Mhm.
Będziemy musieli jeszcze zrobić boki, jak coś nas piszczeli pasem, to od razu spadniemy. A po...
Ej, stawaj tej wody, ja ci będę kobla kopał.
Jupi, kop darmowy.
I ty buduj ścieżkę, dobra.
I kop tak cały czas.
Wiesz.
Tym, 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 tym.
Trochę nudny ten odcinek. Siedzimy.
Zrobię screenshota. No, okej. Tym, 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 tym. Zaraz pójdę po tego kobla. Jestem hardcorem i biegnę sobie.
Hmm?
Jestem hardcorem. Okej, już mam 7.
Wiesz co, ty kop, bo mi się nie chce. Daj.
Co nie, jak to? Tam już widzę creepera na wyspie.
O.
Skubaniec.
Daj, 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 kobla, daj. Idź kopać.
Czekaj, tylko położę.
Pająk też jest. Nie wiem czemu, ale obci pająk.
A bo jak pierwszy raz nagrywaliśmy, to już był pierwszy fail. Patrzymy, tam Enderman nam zabrał kaktusa. Nic innego.
Tak, siedzimy.
Normalnie tak stał z kaktusem.
Nie ma.
Nie chciał go oddać.
Mój kaktus.
Nie no, by oddał. Może.
Tak, trzeba go było tylko pobić, tak wiesz.
Poprosić tak. A, dasz mi kabla? Nie. No to nie dawaj.
Aha, to ty mi kobla kupisz.
Czekaj, bo pobierałem kabla.
Mam 3 kobla. Ani...
3, no to już masz 7.
Albo to creeper, albo kaktus. Nie, to creeper. Rusza się. O ja, jaki tekst.
Och, te nasze creepery.
Słyszałeś mój tekst?
A co?
To creeper czy kaktus? Nie, creeper, rusza się. Zboczone Ja nie, ja nie mogę z sobą rozmawiać.
Ja nie zasługuję, żeby być mężczyzną.
Zboczone tematy ten. Ty czy ja?
Nie, nie zasługuję na to.
No i widzisz.
Jesteś dzieckiem, nie mężczyzną.
To trzeba już skończyć ten film.
Czekaj, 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 dopiero zaczynamy.
Czekaj, bo już jak nie, dopiero co zaczęliśmy, patrz. Zaczęliśmy nagrywać, jak już była 18:40 coś, a już jest 19:08. Bo potem to na YouTube'a nie wrzucimy.
No to zrobimy tak, że po prostu nagrywamy, nagrywamy i najwyżej sobie... O, skrzynka. I najwyżej to jeden odcinek będzie u ciebie tak jak dwa odcinki, wiesz, podzielisz to. Nie, powiedzmy, że będzie pół godziny, to ty będziesz miał dwa, 15 tu i 15 tam.
Ok, ale się będzie długo zapisywało. Wątpię, żeby nawet przesłało się.
Czemu?
Tylko bo taki... Tak dziwnie się robi, jak robi się takie długie. To może skończymy, jak zrobimy... Jak to?
Jak dojdziemy do tej wyspy. Niedaleko i tak jest. Mi się wydaje, że powinniśmy sobie dać tego jedno wiaderko wody, bo tak to nie mamy nieskończonego źródełka wody, nie możemy farmy zrobić, bo tą wodę będzie ciężko przyciągać tam, będzie dużo kobla trzeba zużyć. Wiesz, mi się tak wydaje.
No. I w ogóle skąd to wziąć wodę?
No była w skrzynce jedna.
No ale nie, jeszcze jeden kubełek.
Co?
Ciekawe, skąd jeszcze wziąć jeszcze jeden jak to kubełek wody. W Netherze chyba jest.
Jest co.
Nie, bo byłem w Netherze zobaczyć i chyba było.
Że można bo coś z ognia, coś z ten ognistego.
Nie.
Patrz, jeszcze tyle! Śnieg na piasku, widzisz ty to? Nie sprintować, nie sprintować.
Okej, jesteś pod ziemią.
Kopaj mi.
Dobra, właśnie idę.
Łupaj mi tam! Aha, brawo. Aha. Sorki, myślałem.
Szybko, o kurde, ja mam już kilofa kamiennego.
Nie masz?
Nie, ale mam drewniany.
Masz, tutaj ci rzucę.
Powinno już wystarczyć. I razem pójdziemy na, jak to, na... Dobra, już ci rzuciłem resztę.
Rzuciłeś mi?
No.
Dobra, to czekaj. Czekaj, bo ja chcę to zbudować, ja chcę...
On, fakt, jak to? Bo to jest serwer, co nie? I mamy jeszcze pół serduszek, że nie będziemy dedać.
Zauważyłeś?
Ej, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Co za...
Słyszysz?
Co?
Jesteśmy na serwie, co nie? Nie będziemy dedać, jak jesteśmy na serwie. Mam dalej wszystkie serduszka, chociaż...
O, mamy melona, nasionka dyni i 10 obsydianu. I kaktusa.
I kaktus, ale kaktus tu zostawimy.
Właśnie nie, bo nie wiesz, o co chodzi. Teraz piasku nie rozwalaj, bo jak rozwalisz piasek, to wszystko runie i wszystko będzie stracone. Musimy iść po więcej kobla.
No ale to już koniec odcinka.
A czemu?
No to już koniec, bo trochę długo to nagrywam. To chodź tam tutaj, koło mnie.
Długo, długo, 2 minutki, długo.
To F5, F5, F5. To chodź na tą nową wyspę. Zrobimy sobie.
Ej, dobra, nagrywaj, 15 minut możesz najwięcej, ale to zrobisz na dwie części, co ty na to?
Tam. I teraz zaraz zaczniemy nowe nagrywać.
O, to ja mam pomysł, to ja będę nagrywał dalej, a ty się pożegnasz i zrobisz jeszcze jeden, co? I u ciebie to będzie trzeci odcinek, co ty na to? Nie?
Dawaj, już to skończymy, bo nie.
Dobra, ale i tak nagrywamy następny zaraz.
No od razu. To F5, F5. No to na razie skończymy ten odcinek, bo już trochę za długi zrobili, jak to zrobiliśmy. A mogę najwięcej wrzucać 15 minut, nie wiem dlaczego.
I później, jak będziesz miał chyba ponad, nie wiem, 15 filmów, to będziesz mógł chyba więcej.
No to subskrybować, komentować, łapkować w górę. Subskrybować jak to Mr. Skorczka. I w ogóle mnie...
Tak. I tym razem podaj mój kanał w opisie, jak chcesz.
No to cześć.
No, cześć.
That all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get so. Smack that, oh, smack that.